Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Michał. Dziękuję bardzo za fajne przyjęcie odcinka z odpowiedziami na wasze komentarze i oczywiście lecimy z drugą częścią tego, tak jak obiecałem. No i na dzień dobry pytanie od, no nie widzę dokładnie, jak nazywa się użytkownik, w każdym razie komentarz czytam. Brakuje jednej podstawowej rzeczy. Załóżmy, że wyjeżdżam na jakiś czas, nikt mi nie wynajmie mieszkania natychmiast, bo nie ma się na początku niemieckich dochodów, więc pytanie jest proste, gdzie się mieszka zaraz po przyjeździe? A to kilka miesięcy, lekko zanim się wyrobi na miejscu odpowiednią wartość, by mieć argumenty, że ktoś nam będzie chciał wynająć mieszkanie. W, w nawiasie. Stała praca, stałe dochody i tak dalej. Czyli można o tym mówić po kilku miesiącach okresu próbnego w jakiejś normalnej pracy. To jest bardzo dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie, to jest pytanie ponadczasowe, naprawdę można wiele razy na to odpowiadać i tutaj nie, nie ma końca. W każdym razie ja na początku tego kanału właśnie mówiłem Wam, że przyjechać na, na W G, przyjechać na Wohnung auf Zeit, W G, czyli mieszkanie takie dzielone, gdzie wynajmujecie sobie pokój, ale ja na chwilę obecną uważam, że najprościej jest faktycznie na start szukać ofert z zakwaterowaniem od razu. To jest, słuchajcie, niesamowite ułatwienie, niesamowite ułatwienie, tak jak też mogliście zobaczyć w odcinku Dominika i Oskar, oni się przenieśli z Hanoweru tutaj do Lipska, firma zapewniła im mieszkanie i to darmowe, no i pracę. To są, to są te dwie najważniejsze rzeczy, prawda? I oni sobie teraz już, no za chwilę będzie, że trzy miesiące pracują, już mogą spokojnie szukać czegoś, czegoś swojego. Odchodzi im bardzo dużo stresu i to jest naprawdę bardzo, bardzo proste, więc ja polecam naprawdę wpisać w Google praca Lipsk, praca Drezno, praca Berlin z zakwaterowaniem, ofert jest bardzo dużo. Natomiast no minusem jest to, to musicie wiedzieć, że też możecie trafić do takich pokoi współdzielonych, prawda, że będziecie z kimś mieszkać. Dlatego tam trzeba bardzo dobrze się opytać, bo jednemu to nie będzie przeszkadzało, dla niektórych to nie będzie problem, ale niektórzy bardzo cenią sobie swoją sferę prywatną, intymność, tak? No i też w wielu sytuacjach można na przykład dopłacić sto euro i mieć pokój tylko stricte dla, dla siebie, nie? Czy nawet jakąś małą kawalerkę. Dlatego mówię, tutaj warto, warto dopytać. A jeżeli nie macie takich ofert albo ciężko wam jest takie oferty znaleźć, to faktycznie pozostają dwie opcje, to jest albo W G i szukamy na takich stronach jak Immobilien Scout czy eBay Kleinanzeigen w dziale W G. To jest tak jak w dużych polskich miastach studenci po prostu wynajmują jakieś cztero czy nawet pięciopokojowe mieszkanie na pokoje, nie? I wtedy, wtedy coś, coś takiego też możecie znaleźć.
Możecie tam przemieszkać dwa, trzy, cztery miesiące, możecie się spokojnie zameldować, możecie wtedy szukać pracy na własną rękę, na przykład tutaj w Niemczech i nie ma problemu. Ewentualnie, jeżeli to jest dla Was kłopotliwe też, że będziecie gdzieś musieli z kimś mieszkać, to jest też taka opcja jak Wohnung auf Zeit, to jest mieszkanie na czas. Możecie wynająć też je na dwa, trzy, cztery na pół roku, dwa, trzy, cztery miesiące na pół roku i, i też nie ma problemu. Także to się wydaje naprawdę skomplikowane, ja rozumiem to. Ja oczywiście jestem optymistą, ja wszystko widzę przez różowe okulary, bo naprawdę, słuchajcie, no nie ma sensu w Polsce siedzieć i się zamartwiać. No jeżeli chcesz, ruszysz, to, to dasz sobie tutaj radę i mówię, jest, jest ofert z tym zakwaterowaniem bardzo dużo i też tych opcji też jest, też jest dosyć sporo, także myślcie pozytywnie. Komentarz, do którego chciałem się odnieść. Dobry wieczór, do którego miasta w Niemczech najlepiej pojechać do pracy? P S. Niezwykły filmik, bardzo pomocny na przyszłość. Tak napisał reprezentant Niemiec. <laughs> No i tutaj wracamy, wracamy do początku w zasadzie tego, co ja Wam mówię. Do, do jakiego miasta w Niemczech najlepiej pojechać do pracy? No nie ma, nie ma tutaj złotej reguły, nie? Bo no ja z-, dzisiaj z perspektywy wiem, że na wschodzie ten start jest bardzo, bardzo prosty. Oczywiście nie dla wszystkich będzie też prosty, bo ludzie są różni, ale jest dużo prostszy niż na zachodzie Niemiec. Jak ja bym miał teraz komuś coś polecić albo byłbym w sytuacji, w której byłem prawie pięć lat temu, to od razu w cudzysłowie waliłbym tutaj na, na wschód Niemiec i to może nawet niekoniecznie do Drezna, może do Bautzen, może do, do nie wiem, innego małego miasteczka, tak? Jest tutaj w Saksonii, czy w Sachsen-Anhalt, czy w Turyngii jest bardzo dużo takich małych miasteczek urokliwych, gdzie też jest praca i, i przede wszystkim odchodzi wam ten stres z szukaniem tego mieszkania, nie? Bo to jest, to mówię, to, to mi w sumie zrobiło największy stres na początku, że co z tego, że ja pojechałem do, do Heilbronnu w Badenii-Wirtembergii, znalazłem szybko pracę, jak okazało się, że szukałem pół roku mieszkania i nie znalazłem, ludzie tam szukają po rok i też mają e, ogromne problemy, nie? Także to, to naprawdę robiło stres. Tutaj ty masz wybór, masz ofert bardzo dużo i wystarczy naprawdę przepracować trzy miesiące, już można, słuchajcie, iść na swoje, a potem zobaczymy, nie podoba się ten wschód Niemiec, no to uciekać na, na zachód. E, dlatego które miasta ja polecam, to jest bez znaczenia. Mówię, no Niemcy możesz sobie mniej więcej podzielić na, na no może nie na pół, ale na te wschodnie i zachodnie. Zobacz, co dla ciebie jest ważniejsze, tak? Czy, czy to, żeby było tanie mieszkanie, a relatywnie dobrze zarobić, czy dobrze zarobić i mieć drogie mieszkanie, ale będzie ładnie dookoła, to musicie mm, sami wiedzieć.
I kolejne pytanie. Mm, zacznę tutaj od tego na dole. Zadał je Old School Rap. Old School Rap. <laughs> Wiek dwadzieścia siedem lat to nie za późno na wyjazd? I drugie, ile miałeś lat, jak wyjechałeś? E, słuchajcie, no dwadzieścia siedem lat, czy to jest za późno? Ludzie, czy to jest za późno? E, ja poznałem tutaj naprawdę tyle ludzi, e, no bardzo dużo ludzi poznałem. I część z Was myśli bardzo pozytywnie, a część z Was myśli bardzo negatywnie. E, poznałem wielu pięćdziesięciolatków, którzy przyjechali tu do Lipska, mając pięćdziesiąt lat i myślą bardzo pozytywnie, ułożyli sobie życie, yy, pracują, yy, są zadowoleni. Poznałem wiele yy, tak zwanych singielek, które też przyjechały gdzieś powiedzmy po jakichś nieudanych związkach w Polsce w wieku czterdziestu lat plus, yy, czy po trzydziestce, czy, czy po czterdziestce. Co ja dwadzieścia siedem lat to jest, to jest tak młody wiek. Ja wyjechałem mając dwadzieścia osiem yy, i, i w sumie też takie, przeszła mi taka myśl, kurczę, czy ja, czy ja nie jestem trochę za stary, nie? Bo ja się, mm, bo ja się mogę już tego języka nie nauczyć, bo może mi, mi być ciężko się zasymilować tutaj. Dzisiaj wiem, że, że to była naprawdę jedna z lepszych <laughs> decyzji, jaką podjąłem w życiu i to nawet nie chodzi o te pieniądze, bo, bo te pieniądze prędzej czy później wam nie dają tego szczęścia, one dają wam stabilizację, ale, ale to jak mocno ten światopogląd się otwiera, będąc za granicą, oczywiście nie tylko w Niemczech, ale w każdym jednym kraju, do Polski, do Polski zawsze wraca się fajnie, to się mega docenia, jak jedziesz do, do rodziny na święta, jak jedziesz do, do swojego miasta, gdzie się wychowywałeś na, na, na wakacje, na urlop jakiś, prawda? I, i dwadzieścia siedem lat to jest absolutnie, moim zdaniem, idealny wiek do tego, żeby wyjechać. W zasadzie nie ma idealnego wieku, bo ty możesz mieć pięćdziesiąt lat, możesz mieć sześćdziesiąt lat i też jeszcze, jeżeli tylko masz chęć, to zrób to i, yy, i słuchajcie, no, no nie myślcie jak dziadki, naprawdę. To jest dużo ludzi takich po dwudziestce, którzy jakby mają brak tej energii. Ja proponuję, więcej się ruszajcie, więcej aktywności, endorfiny i, i, i pozytywne myślenie i, i będzie dobrze, naprawdę. Także absolutnie, absolutnie nie jesteś, nie jesteś za stary na pewno. No i kolejne pytanie. Józef Wojtyczka napisał pod filmem o pracy w B M W. Pfe, pfe, to u nas pomocnik budowlany, co chodzi po placu, ma piętnaście euro brutto na start. Pfe, he.
E, no właśnie. E, I widzicie, i to jest tak. E, masz piętnaście euro brutto na start, czyli na rękę, no odejmij od tego trzydzieści procent. Tylko nie porównujmy pracy na budowie, a nie porównujmy pracy na przykład w fabryce B M W, prawda? Bo, bo na start, ja się zgodzę, tutaj jest mniejsza stawka, ale po jakimś czasie, jeżeli przejdziesz na stałe, tak jak ja jestem na stałe już w, w tej firmie naszej logistycznej, to te różnice wcale nie są aż takie duże, a bardzo tutaj trzeba porównać jedną rzecz. Pracujesz cały rok w cieple, yy, możesz chodzić sobie w t-shircie albo w, sweter, w sweterku yy, i nikt cię nie goni. Mamy oczywiście swoje jakieś normy do zrobienia i tak dalej, ale nie ma problemu. Jest osiem godzin, odbijamy kartę, no akurat y, pracujemy trochę dłużej, ale jest twój czas pracy się kończy, odbijamy kartę, cała zmiana jedzie do domu. Y, dwa, y, są święta, fabryka jest zamykana na święta, wszyscy jadą do, do swoich rodzin, masz dużo urlopu w roku, w, oczywiście w tych najfajniejszych miesiącach, jak lipiec, sierpień, bo, dzisiaj, bo w tym roku również jest przestój, w maju mamy wolne. Słuchajcie, plusów jest bardzo dużo. Ja się zgodzę, na budowie zarobisz więcej, oczywiście, ale jakim kosztem? Ja pracowałem, moja pierwsza praca w Heilbronnie, którą tam dostałem, no druga praca można powiedzieć, to była też na takim szybkim wózku widłowym, gdzie się jeździło stojąc i po prostu jeździło się po hali, gdzie były wszystkie bramy otwarte i taka temperatura jak była na zewnątrz, to była też w środku. Ja przychodziłem po ośmiu godzinach, słuchajcie, tak wymar- wymarznięty, no po prostu cała twarz czerwona, gdzieś tam nawet miałem problem ze zginaniem palców, bo już powoli mi stawy siadały. To są prace niezapłacone. Tak samo w rzeźniach, czy, czy no mówię, no na budowach tak samo jest, jest zima, jesteś wyziębiony, chłopie, obudź się w porę, bo ja wiem, że będąc młodym można dobrze zarobić, ja się zgodzę, oczywiście można dobrze zarobić, ale czy ty się widzisz całe życie w tym, nie? Bo ja się też nie widzę w tym, co ja robię całe życie, ale, ale patrzmy trochę te dziesięć, czy tam piętnaście, czy dwadzieścia lat do przodu, nie? Jak ty będziesz, jak ty będziesz trochę starszy, czy ty też będziesz zadowolony z tego, że, mm, że pracujesz na budowie? Także tylko taka mała refleksja. I kolejne pytanie. Marek G napisał. Młodzi macie teraz fajnie. Jak ja jeździłem do pracy do R F N jeszcze na wizę, to w pracy na budowie musiałem uważać, żeby mnie nie zawinęła policja, bo wtedy tylko była praca na czarno. A teraz tylko luksusy. Powodzenia.
E, no właśnie, widzicie, to jest to, co ja Wam mówię, to co też jak z Luisem robiłem wywiad z Wenezueli, kto nie oglądał, to polecam. My mamy teraz tyle możliwości, słuchajcie, są otwarte granice, bo jeżeli ktoś się urodził, nie wiem, powiedzmy, masz dwadzieścia pięć czy tam dwadzieścia lat, to wy tego już nie pamiętacie, że były kontrole na granicach, ale tak były. Nie można było jechać do Niemiec do pracy, trzeba było mieć wizę czy, czy czerwony paszport, nawet do, do głupich, no przepraszam, to nie jest głupi kraj, ale nawet do Czech, żeby jechać, to też trzeba było sprawdzać oczywiście paszporty, nie było tak jak teraz, jeździmy sobie, Europa jest otwarta, high life. Macie teraz tyle możliwości jako studenci, jako pracownicy, możecie naprawdę wybierać w ofertach i jest i tak grono ludzi, które w Polsce będzie siedziało i te, słuchajcie, te negatywne komentarze, które, które wy piszecie, to, to nie jest trudno <laughs> zobaczyć, czy pisze to ktoś z Niemiec, czy z Polski, bo, bo pokazuje się I P i wszystko. No piszą ludzie, którzy siedzą w Polsce. Piszą ludzie, którzy siedzą w Polsce. Jak ktoś wyjechał do Niemiec i mu się tu ułożyło, no to jest zadowolony, widzę to, ale jak ktoś dalej siedzi w Polsce i narzeka, no to musi te swoje żale wylać, nie? Musi to wylać, żeby już innych zniechęcić, bo może był, spróbował, nie, nie udało mu się, ale w międzyczasie nic się nie uczył, nie rozwijał się tutaj, yy, zamykał się na tą, na te społeczeństwo, które tu jest dookoła. To wam chcę powiedzieć. Ludzie, macie tyle naprawdę możliwości i wy z tego nie korzystacie, bo się boicie. Bo się boicie. I to jest właśnie, yy, to jest to, że coś, coś yy, nie funkcjonuje tak, jakbyśmy chcieli, ale my, nam jest ciężko z tego wyjść, bo, bo jest ciężko wyjść poza tą strefę komfortu, nie? Dobrze, moi drodzy, bardzo, bardzo dziękuję Wam za te komentarze, bo ja, tak jak mówię, ja bardzo dużo poznałem ludzi przez tego YouTube'a. Też mogliście zresztą zobaczyć w tym filmie na milion wyświetleń. Gdyby nie ten kanał, nie poznałbym naprawdę wielu fajnych, fantastycznych ludzi, a przede wszystkim nie mógłbym pomóc Wam. I to jest, to jest dla mnie naprawdę świetna sprawa, dlatego za te wszystkie komentarze, za maile, za wiadomości dziękuję. No i proszę o kolejne komentarze. Jeżeli macie z czymś problem, jak tylko mogę i jestem w stanie, to y, oczywiście Wam pomogę. Także zadawajcie pytania, lajkujcie, subskrybujcie tego, ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych nowości. A ja życzę wszystkim wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.